Witam Was, kochani, w następnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, tak sobie wymyśliłem, że opowiem Wam o plusach i minusach i dlaczego wyprowadziłem się na wieś. Bo już wiecie przecież, jeszcze na tle tej wisterii. Słuchajcie, może dożyjemy kiedyś takich czasów, że oprócz obrazu będzie też, pewnie już są takie wynalazki, będzie też przekazywał obraz, czy przekaz będzie też przekazywał zapach, bo wisteria po prostu jest przepiękna. Tak jakoś się nie wierzyłem mojej żonie, ale no zapach jest po prostu zwalający z nóg. Dlaczego, słuchajcie, przeprowadziłem się na wieś? Sam tego nie wiem. Takim naprawdę kryterium, które jakby zdecydowało o tym, no była bliskość pracy, no bo ja, jak wiecie, nie pochodzę ze wsi. Skończyłem studia kompletnie niezwiązane ze wsią, kompletnie niezwiązane ze wsią, kompletnie niezwiązane z rolnictwem studia. W ogóle nie miałem w zamyśle bycie rolnikiem. Ale jak już moje życie potoczyło się w ten sposób, no to słuchajcie, zdecydowałem, że jednak nie mogę, słuchajcie, mieszkać sobie w mieście, bo miałem dom w mieście. Nie mogę mieszkać w mieście 15 km od mojego gospodarstwa z tego względu, że no niestety, ale czas potrzebny na dojazdy, stres, który towarzyszył przez przebijanie się przez miasto i cały ta otoczka, no jeszcze miałem małe dzieci, wożenie ich przyjeżdżanie z pola, wożenie ich na zajęcia różnego rodzaju, no to naprawdę zajmowało kupę czasu. No i jednym z takich właśnie decyzji, które nastąpiły, było to, że będziemy budowali dom na wsi, na naszym polu. Tutaj, jak widzicie, przyszedłem do muru, tak jak jest zielone, to jest moja działka i ja mieszkam też na działce do tego 4-hektarowej. Nie wiem, czy tutaj tak będzie to widać. Tam aż pod las też kukurydza rośnie. I powiem Wam, widoki tak, są piękne. Wyprowadzę Was jeszcze później, pokażę Wam widok z sypialni. I powiem Wam, dlaczego nie do końca jest tak fajnie, jak się wszystkim wydaje.
Wieś daje człowiekowi spokój. Dlatego kiedyś się dziwiłem, jak można uciekać, słuchajcie, z bloku, załóżmy tam, nie wiem, 60-80 metrowego mieszkania i kupować sobie bliźniaka, czy nawet nie bliźniaka, czy jakiegoś tam szeregowca z 40-80 metrową działką z trawką, czy nawet 100-metrową. Czemu ci ludzie sobie kupują takie te mieszkania? No właśnie po to, takie mieszkania z takimi małymi działkami. No właśnie po to, żeby poczuć trochę wolności. Ja mówię, po co mi takie małe działki? Przecież to jest bez sensu w ogóle. Ja się dzisiaj wybudowałem, słuchajcie, na olbrzymiej działce, bo hektarowej. I powiem Wam szczerze, że nie myślałem, że przeproszę te słowa, bo wolałbym się wybudować na działce małej. Mieć 1000 metrów działkę, na niej dom, troszkę trawki. To jest tyle pracy, że to się po prostu w głowie nie mieści. Bez ogrodnika to nawet nie ma co podchodzić. Dlatego nie jest tu tak idealnie, bo ogrodnika nie ma i trzeba robić samemu. Więc wielokrotnie, słuchajcie, jest tak, że no nie ma treningu albo jest wszystko zaniedbane, bo są prace w polu czy w firmie i nie ma kto po prostu tego zrobić. Jak na przykład z tą oto mini winnicą. Tam zaraz pójdziemy, pokażę Wam jeszcze jedno. W ogóle jakie dziwna sprawa w tym roku, słuchajcie. Rzepaki powymarzały, pozmarzały. Gryki pozmarzały i nie pozmarzały, kukurydzę, a winogrona, słuchajcie, patrzcie. Pomimo minus 5, 6, winogrona nie zmarzły. Dziwna sprawa. Idę na drugą stronę, pokażę Wam mój zamysł jeszcze jeden. No i dlatego tak jest właśnie, że jest wykoszone to, co wszystko, słuchajcie, najprostsze, ale między rzędziami jest niewykoszone, bo to zajmuje dużo pracy. No dzisiaj mam troszeczkę wolnego, więc jakby zabiorę się za tą pracę, zrezygnuję z siłowni, czy nawet z biegania i pójdę to obkosić, żeby miało ręce i nogi. Zamysł był taki, że będę miał swoją winnicę. No, ona tutaj trochę zarosła, ale przy winnicy jest mnóstwo pracy. Praktycznie ona nie musi wyglądać nie wiadomo jak pięknie, a i tak daje odpowiednią nagrodę, jeśli poprowadzimy dobrze i zadbamy o choroby, daje odpowiednią nagrodę w postaci winogron. Tamta część będzie likwidowana tam dalej. Nie wiem, czy tutaj stąd widać, będzie likwidowana. No nie, nie jestem w stanie tego obsłużyć sam. Trzeba by było już mieć pracowników, za dużo tego wszystkiego.
Także polecam nie przesadzać z działką, bo pracy jest, chyba że ktoś jest jakimś fanem, nie wiadomo jakiej ciężkiej tyrki, to tak, to wtedy każdy niech sobie układa życie jak chce. Wjazd do chaty, a to już jest zasługa mojej żony, słuchajcie. Wjazd do chaty, ale mam wrażenie, że to tylko albo człowiek się przyzwyczaja, ale że to tylko tak wygląda ładnie na kamerce. <laughs> Bo to jest bardzo dużo pracy. Mam też kurnik. Jak się, słuchajcie, wyprowadziłem na tą wieś, mówię, będę miał swoje kurki i mam też kurnik. Gdzieś tam obserwatorzy z TikToka, słuchajcie, na pewno to widzieli. Mówię, będę miał swoje jajeczka i tak dalej. No i miałem, no bo taka jest prawda, że jakiś tam czas nawet to wszystko dobrze funkcjonowało. Ja się śmieję, że tutaj, zobaczcie, musiałem to wszystko ogrodzić pod napięcie, druty kolczaste jak w obozie koncentracyjnym, ale nie wygrałem z kuną. Kuna mi załatwiła kury i nie ma to po prostu sensu. Teraz tutaj sobie śpi kuna. Opsa! O, teraz sobie śpi tu kuna w kurniku. O, tam nawet gniazdo jest. Widzicie? Także chyba nie ma szans, żeby powrócić do hodowli kur. Trzeba będzie to rozebrać. Niestety, blisko lasu. Nie ma to sensu. Ale ja wiem, że ludzie sobie jakoś z tym też radzą. Nie wiem, u mnie to jakoś nie wyszło. Zbyt blisko to wszystko jest tego lasu. Ale za to w spokoju sobie żyjemy i nie mamy sąsiadów. Dla kogo jest życie na wsi? Na wsi, a tu gdzie ja żyję, bo ja żyję na bezludziu, to są dwie różne rzeczy. Na wsi to podejrzewam dla normalnych ludzi, ale na bezludziu to lekko nienormalnych, tak jak ja jestem, który nie ma kontaktu w ogóle z sąsiadami, bo sąsiadów nie mam nigdzie, więc do końca nie można chyba takich ludzi jak ja nazwać normalnymi. Do takich, którzy lubią sad, którzy lubią pracować na tych działkach, do takich, którzy cenią sobie ciszę i spokój. Bo jeśli sobie wyobrażasz, że wyprowadzisz się za miasto 5 czy 8 kilometrów, czy 12, mając małe dzieci i wszystko będzie dobrze, to powiem wam, że jesteście w wielkim błędzie, bo nie będzie dobrze, bo dzieci potrzebują zajęć, bo dzieci potrzebują kolegów, potrzebują kontaktu z rówieśnikami, a jak mieszkasz na B, tak jak ja, to niestety tego kontaktu nie ma. Czeka mnie, słuchajcie, jeszcze no mróz tutaj niestety, ale w tym roku dowalił. No tak jak mówię, dziwna sprawa. Zobaczcie, to wszystko jest pomarznięte, a winogrona są niezmarznięte. Walczę z tym sadem już ileś lat. 7, no 7. Dosadzam jakieś drzewka i co roku dosadzam, co roku coś wypada. No kurde. O, teraz dosadziłem sobie dwie nektarynki. No już widzę, pomimo podlewania wszystkiego, że to nie wiem, czy to pomarzło, czy co to się z tym stało. Uschło, musi się przyjąć, ale no nie, no to widać, że to uschło, bo korę jak się zrywa, to nie żyje. Poobcinałem, pomarzło to wszystko. Naprawdę sad to nie jest taka, to trzeba się znać. To jest całkiem co innego. Choroby, nie choroby. O, i za rogiem mamy kukuryku. Cisza i spokój to niewątpliwie walory, które na wsi znajdziecie. Ptaszki, nie wiem, czy słyszycie, rozmowa lasu, to jest coś, co mnie tutaj jeszcze trzyma, ale tak naprawdę to wam powiem, że ja się chyba nie nadaję do takiego mieszkania, do takiego wyobcowania. To bardziej moja żona, trzeba mieć cechy pustelnika. <laughs> Ja, okej, jest fajnie, ale chyba jednak wybrałbym wieś, a nie szczere pole. Przygotowane jakieś grządki do sadzenia. Ja też się tym nie zajmuję. Ale są. Jak to na wsi bywa, ktoś lubi grzebać. Takie jakieś porobione. Wydaje się, że żona będzie tutaj grzebać sobie. I co? No i teraz moja żona na przykład w czymś takim się, słuchajcie, sprawdza. Więc ona jest zadowolona, jak wychodzi, jak jest ciepło, ale no, że ciepło w tym roku jest dopiero pierwszy dzień, no to ona się po prostu sprawdza w tym wszystkim i ona lubi tutaj grzebać, robić. Ja nienawidzę, nie lubię. O, już doszliśmy na tym moim ogródku taki kawał, to pójdziemy sobie zobaczyć, słuchajcie, jak wygląda kukurydza. Kukurydza to wygląda dobrze, tylko czy to... Oj, nawet trochę urosła. Widzę, że nawet to jakoś zaczyna wyglądać, słuchajcie. No. Ale jestem ciekawy, czy te środki, które użyłem, Położyły tą grykę, bo ta gryka w tym roku sprawia też różne psikusy. Jak jest mróz, słuchajcie, to nie wymarza, a jak jest środek, to nie ginie. Ale jak potrzeba ją posiać i żeby urosła, no to tak, to wtedy reaguje na wszystko. Dziwna sprawa. Czy ona ruszy, czy ona zdechnie, czy ona została zniszczona. Nie wiem. Rzepak, tak, rzepak nie żyje. Gryka? Nie do końca bym był taki przekonany, z tego względu, że musi być to, no ta nie żyje. Musi być to papier, jak rzepak. Nie wiem, czy widzicie taką różnicę. Jak bierzecie rzepak do ręki i on jest zdechnięty, czy to martwy, tak szeleści. A gryka? No nie, takie jest. O, mokre jeszcze. Ciężko to stwierdzić. Poczekajmy jeszcze chwilę. Jest to niewątpliwie jedna też z zalet, że wychodzisz za płot i widzisz, co się dzieje. Możesz podjąć szybko decyzję, ale następna wada, która występuje mieszkając w miejscu pracy, to jest taka, że niestety, ale mieszkacie w miejscu pracy i każde niedociągnięcie, każde coś, co się zepsuje, widzicie natychmiast. A jeżeli nie możecie zaradzić, zobaczymy, czy foto jeszcze coś pracuje. Ile to narobiło? Cyk, cyk. Dziś stówkę zrobiła i 300, o jacie, 31 tysięcy. I posłuchajcie, wracając do tematu, jest tak, że no jak nie masz wpływu na to, co się dzieje, to jest dramat. Ja mam tak, słuchajcie, z polem naprzeciwko. Pole nie jest zbyt dobrej jakości, dobrej, bo nitacji ziemi. I jak wychodzi susza, przychodzi susza, przychodzi okres, kiedy nie pada, to po prostu nigdy w życiu nie wybudowałbym się, słuchajcie. Nigdy w życiu nie wybudowałbym się, nigdy, podkreślam jeszcze raz, w tym miejscu. Z tego względu, że za każdym razem, gdy wstajesz rano, teraz wam pokażę widok, na co patrzę. Za każdym razem, kiedy wstajesz rano i chcesz zacząć dobrze dzień, jest ciepło, wychodzisz na balkon, widzisz coś, co po prostu przyprawia cię o smutek i o chorobę serca. Jak twoje rośliny umierają, jak ty nic nie możesz zrobić, bo susza je po prostu zabija. O, i to jest to, o czym mówię. Widok kapitalny. No można powiedzieć, że jest kapitalny, tak? No po prostu petarda. Słoneczko, słuchajcie, pali w twarz. Ty sobie patrzysz, jak ci to wszystko pięknie rośnie. No kurde, normalnie Hiszpania, Włochy czy jakieś inne, słuchajcie, Południowe kraje, ale tam widzicie tę kukurydzę i uwierzcie mi, czy tam było żyto, czy kukurydza, nie ma to żadnego znaczenia. Uwierzcie mi, że jak jest susza w lipcu, to po prostu dostajecie zapaści nerwowej, nie wiem jak nazwać to, depresji dostajecie codziennie rano, wstając i patrząc na postępy, które po prostu degradują waszą uprawę, no i wasze zyski. Także to jest niewątpliwy minus mieszkania w miejscu, gdzie się pracuje, gdzie nie macie wpływu na to, jak to wszystko ma wyglądać, jak to będzie wyglądało. Naprawdę jest to dołujące. A tak poza tym 90% w roku jest nawet fajnie. Moi kochani, tak oto przebrnęliśmy przez ten mój ogródek. Pokazałem Wam, opisując swoje odczucia mieszkania na wsi. <clears throat> Ale tak reasumując to wszystko, co daje nam, tak w kilku podpunktach, co daje nam mieszkanie na wsi? Przede wszystkim czyste powietrze. To jest w ogóle bezapelacyjnie taki plus, który ja ze względu na jakby czyste powietrze i taki jakby mniej smogu, więc większy kontakt z przyrodą, które dla mnie osobiście daje bardzo dużo, ze względu na moje jakby maniakalne, wręcz obsesyjne dbanie o zdrowie, no przynosi mi to, zdejmuje mi to pewien jakiś tam z głowy ciężar. Stres, o którym mówiłem, ok, przez 90% w roku czasu jest mniejszy. Przyjeżdżam tu, się czuję dobrze. Kiedyś było gorzej, ale dzisiaj już jest naprawdę dobrze. Nie ma tego hałasu, nie ma tych samochodów, nie ma tego pędu. Jest większy relaks. Także pod tym względem życie na wsi daje same plusy. Zwierzaki. Ja kocham zwierzaki, mam ich, nie wiem, 5 kotów. 5 kotów, słuchajcie. Mam papugi, miałem kury, ale no, kury mi zeżarło. Psy mam 2. Żona nie chce się zgodzić, że na podwórku był pies, bo psy mieszkają w domu, a nie na podwórku. Więc bliskość tych wszystkich dzikich zwierząt, ptaki, które robią gniazda, szpaki, sowy, które tutaj są. U nas są też orły bieliki i one kołują nad moim domem. No, ja jestem fanem przyrody dzikiej i to po prostu jest niezaprzeczalnym plusem tego, co się dzieje na wsi.
Też, słuchajcie, taka swoboda życia, że no nie muszę się wystroić, żeby iść wyrzucić śmieci, mogę iść w klapkach albo w kroksach. Nie muszę za każdym razem zakładać bluzy, mogę wyjść w samych majtkach sobie na podwórko. No i ta działka olbrzymia i brak ludzi wokół mnie daje naprawdę poczucie komfortu. To pod tym względem jest świetnie. No i są też minusy. No z minusów w otoczeniu, w którym ja się wybudowałem. Nie mówię, że na wsi, bo to troszeczkę inaczej wygląda, ale z mojej osady jest to, że jesteś cały czas w pracy. Non-stop jesteś w pracy. Ta praca na ciebie wręcz patrzy. Tak jak wspomniałem, wstajesz rano, widzisz błędy, czy widzisz bezlitosną korektę natury w postaci suszy, czy mrozu, czy czegoś innego. Także tutaj nie ma taryfy ulgowej. Jak wspomniałem, dzieci, słuchajcie, małe to jest naprawdę duży problem na wsi. Koszty dojazdów, koszty jakby przemieszczania się, ilość tych wyjazdów są olbrzymie, samochody kręcą olbrzymie przebiegi. To jest niby taki błahy powód, ale wyobraźcie sobie, że tam załóżmy robisz 100 km po mieście, miasto, dom, dom, miasto dziennie, plus z pracą razem po polu, no to naprawdę 100 km to jest dosyć dużo. Szkoła akurat mnie nie dotyczy, bo szkoła, no chociaż moje tamte dzieci chodziły do szkoły, ta moja młodsza córka jest w szkole w chmurze. W moim wypadku odizolowanie, więc brak sąsiadów. Są ludzie, jak moja żona, że im to nie przeszkadza. Ja osobiście chciałbym sobie, wiecie, sąsiad! Co? No to dawaj, no to lej. No dobrze by było. No tutaj jest to ograniczone, ale jesteśmy w stanie to przeżyć, bo akurat my z tego względu, że no mamy jeszcze oprócz tego firmę i gdzieś tam sobie dosyć często pozwalamy na wyjazdy. Blisko tego miasta mieszkamy, więc jakby aż takim wielkim problemem to nie jest, aczkolwiek uważam, że troszkę jednak jest. Mam nadzieję, że niedługo się syn wybuduje koło mnie. Ten problem zostanie trochę zniwelowany. No i tyle. Opowiedziałem Wam, czemu się wyprowadziłem na tą wieś. W poprzednim odcinku opowiedziałem czy Wam, jak się w ogóle stało to, że zostałem rolnikiem. Czy jestem zadowolony z tego, czy jestem rolnikiem, mieszkam na wsi. No nie wyobrażam sobie dzisiaj innego życia. Nie wyobrażam sobie, żebym poszedł do korpo, do roboty. Ale uważam, że też od początku szedłbym w innym kierunku, trochę bym postawił, rozegrał to innymi pionkami, innymi figurami. Nie postawiłbym może tak wszystkiego na jedną kartę, że tylko rolnictwo, trochę szybciej mógłbym się musiał zainteresować. Chciałbym zainteresować, że inaczej chciałbym Jakbym miał szansę cofnąć czas, chciałbym się zainteresować troszeczkę innymi rzeczami i w innym kierunku posiadanie ziemi pchnąć, bo no, spóźniłem się z wieloma tematami. Na dzień dzisiejszy sobie nie wyobrażam mieszkania, słuchajcie, gdzie indziej, tak? Ale podkreślam na dzień dzisiejszy, bo w głowie rodzą się różne, codziennie różne jakieś pomysły. No, na pewno to, że, no ale to jest domena każdego domku jednorodzinnego, że jak coś się zepsuje, no to jest na twojej głowie, a jak kupujesz apartament 150-metrowy na ostatnim piętrze, czy nawet 100-metrowy z tarasem 70-metrowym na ostatnim piętrze i płacisz nawet za to 1 000 000 złotych, ale nic cię nie interesuje. Garaż ma być odśnieżony, rynny mają być naprawione, elewacja ma być umyta, klatka schodowa ma być posprzątana. Nic kompletnie, tylko cię interesuje mieszkanie. Tu jednak jest dosyć dużo pracy. Fajnie się mówi, jak się jest młodym, fajnie się mówi, jak się jest mężczyzną, gorzej jak kobieta zostaje sama, albo człowiek się zestarzeje. Takie uroki na wsi. Ale nie wiem, czy słyszycie te ptaki, jak śpiewają. W mieście tak nie śpiewają. Często jestem w Poznaniu i śpię na ubocznej ulicy, ale jednak ruch samochodów i zgiełk miasta jest po prostu niesamowity. Pozdrawiam Was serdecznie. Nie zapomnijcie subskrybować ten kanał, oglądać. W następnym odcinku najprawdopodobniej chciałbym Wam pokazać wymysł, no mój wymysł i mojego niezastąpionego mechanika. To było wykonanie. Jak skonstruowaliśmy <laughs> pompę do podlewania trawy za śmieszne pieniądze.